Zrozumiałam ponadto, że miłość naszego Pana objawia się zarówno w duszy najprostszej, w niczym nie stawiającej oporu Jego łasce, jak i w duszy najsubtelniejszej, bo cechą miłości jest to, że się zniża. Gdyby więc wszyscy mieli być podobni do świętych doktorów, którzy oświecili Kościół jasnością swej nauki, to wydaje się, że dobry Bóg, przychodząc do ich serc, nie zstąpiłby wystarczająco nisko. Stworzył więc dziecko, które niczego nie umie i ledwie co mówi. Stworzył biednych, dzikich ludzi, którzy mogą kierować się jedynie prawem natury i właśnie raczy zstąpić aż do ich serc. To oni są tymi polnymi kwiatami, których prostota go urzeka. Zstępując tak nisko, objawia swą nieskończoną wielkość, tak jak słońce oświeca i cedry, i mały kwiat, jakby ten żył na ziemi sam jeden, taki nasz Pan zajmuje się każdą duszą, jakby ta nie miała sobie podobnych. I jak w przyrodzie wszystko przyczynia się do tego, by stokrotka mogła kiedyś zakwitnąć, tak wszystko przyczynia się do dobra każdego. Amen.